Ostatnia szansa, by stąd wypać.
Wścibska.
Predator. K***a piękny. It's beautiful.
Pakuje się prosto w
Najgorsze jest to, że muszę przypomnieć sobie, kogo za***łem ostatnio.
Proponuję s**ać.
Nie, nie jest tobie pisane.
Padnij na kolana, a ja wyzwolę twoją
Weź ten swój i wsadź w... Wy... was wszystkich!
Dobiorę się do nich jak do...
Troll z największą zostaje królem. Takie są zasady.
Wybierz k***.
Spokojnie, maczugo. Zaraz przejdziemy do p***nia.
Czujesz to? To... No popatrz. A nie idzie mi całkiem nieźle.
Ci zaraz rozerwię spodnie.
I panie, to nie zabawa.